Stara plotkaro. Z kogo to w ogóle nie wiem, skąd ty wziąłeś te, te plotki. To znowu tylko Jeżewski w Polsce ma pokazać, że ma jaja i wyjdzie do Cieślaka, bo reszta się schowa.
Dzisiaj to jest boks w domu pięściarza, jak widać zresztą po ekranie w tle, jak widać po pierwszym planie. Na dwa dni jesteśmy przed galą w Wielkim Klinczu. Ciekawa nazwa miejscowości, w której odbędzie się gala Rocky Boxing. Jak się czujesz?
Tak, witam serdecznie. Wczoraj e, wielkie sprzątanie, e, chaty na, na twoje przybycie, a jutro ważenie, a w piątek wielki klincz, także tak jak to nazwałeś. Czuję się bardzo dobrze, waga praktycznie zrobiona, także zostały ostatnie gramy do zbicia, no i co? No i bijemy się.
Ta miejscowość, w której zawalczysz o międzynarodowego mistrza Polski, jest dosyć ważna dla Ciebie, tak? Bo pochodzi z niej Twoja małżonka.
Znaczy się troszeczkę podśmiechuję, że najpierw z miejscowości Wielki Klincz porwałem swoją żonę, a teraz mam nadzieję w piątek porwać stamtąd pas mistrza Polski zawodowy. Także, także będzie to miłe wspomnienie na mapie Polski dla mnie.
Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, przedstaw swojego rywala, powiedz, co, co o nim wiesz.
Za dużo nie wiem, generalnie nie skupiam się na tym, ale jest to Marek Procházka, zawodnik z Czech, z tego co mi wiadomo, zawodnik wywodzi się z kickboxingu. Co, co, co o jego stylu mogę powiedzieć tyle, że boksuje za podwójną gardą, nie boi się wymian. I jest dość wytrzymałym zawodnikiem z tego, co trener mój, mój przedstawiał, także no zobaczymy, jak będzie przygotowany na Jeżewskiego, tak?
Nowa motywacja w Twoim domu, oczywiście, urodził Ci się syn. Jak godzisz te obowiązki?
Wydaje mi się, że bardzo dobrze się uzupełniamy. Ja troszeczkę bardziej domem, żona dzieckiem, wiadomo, jako matka, aczkolwiek staram się w wolnych chwilach odciążać ją i, i spędzać z synem bardzo dużo czasu, bo jest to dla mnie bardzo ważne. No i co? No i cudowne momenty, tak? Duża zmiana, sto osiemdziesiąt stopni w życiu. Odszedłem od wszystkich tematów, które po prostu mogą stanowić problem, jeżeli chodzi o życie prywatne. Zostaje tylko rodzina, sport, czyli praca. No i idę w tym kierunku, tak? I wszystko, co robię już dalej, czy prywatnie, czy po prostu sportowo, no to dedykuję synowi, tak? Dedykuję swojemu synowi, także jest to dla mnie motywujące.
Ostatnio cała Polska, mam wrażenie, kibicowała przeciwko Briedisowi w finale W B S S-u, a Ty e, chyba wręcz przeciwnie, byłeś jedynym Polakiem, który e, jako koledze kibicował temu Briedisowi.
Tak, nie ukrywam tego i jakoś generalnie uciekam od jakichś rozmów y, typu hejtowanie kogoś za coś, bo sprawa, która y, gdzieś tam się wydarzyła kiedyś, kompletnie mnie nie dotyczy. A wracając do po prostu Twojej odpowiedzi, no to świetny finał, mi się bardzo podobała walka, bardzo techniczny boks. Może ludzie liczyli na troszeczkę więcej fajerwerków, a tym razem było bardzo technicznie. No i co? No i wygrał Mairis, no i udowodnił, że jest moim zdaniem numerem jeden, jeżeli chodzi o kategorię cruiser na świecie, tak?
No te sparingi z nim, myślisz, że pomogły ci, nauczyły cię czegoś? Rozbiły ci nos, pamiętam, tak?
Tak, nie tyle, nie tyle może też sam cios, co felerny kask, którego używałem, dzisiaj już na szczęście <laughs> zmieniłem już od tamtej pory. Aczkolwiek jest dowód na to, że wielokrotnie byłem pytany o Briedisa w różnych wywiadach, że, że, że jest to zawodnik z tak zwaną bombką w ręce. I naprawdę nie jest on dużym cruiserem, bo normalnie waży w okresie jakimś tam przygotowawczym dziewięćdziesiąt pięć sześć kilo, z tego co z nim rozmawiałem, a w trakcie walki osiemdziesiąt dziewięć nawet potrafi ważyć. To jest bardzo dynamiczny i bardzo silny. No ale to chyba też ze względu na jego fizykę, bo jest, jest, jest dość mocno krępy zbudowany, tak? Także wydaje mi się, że o to w tym wszystkim chodzi, a jeżeli chodzi o same sparowanie z tymi zawodnikami, no to najwięcej mi dały. Czy, czy sparingi z Aleksandrem Usykiem, czy sparingi z Krzyśkiem Włodarczykiem jakiś czas temu, to już troszeczkę minęło, ale były. Z, z Mairisem Briedisem, a nawet i wspólne jakieś utarczki z Michałem Cieślakiem. Także sparingi z takimi zawodnikami uważam, że są bardzo dobre, ponieważ czołówka powinna sparować z czołówką, jeżeli możemy się nazywać wszyscy czołówką, bo ja, ja generalnie nigdy nie oceniam nikogo ani siebie, ale uważam, że, że gdzieś tam y, jesteśmy w stanie na, na, na równym poziomie wszyscy sparować i przygotowywać się, tak?
Ta najbliższa walka będzie po raz kolejny w Polsce, a ty chyba już gdzieś tam jesteś głową za granicą. Miała być walka o pas mistrza Unii Europejskiej. Chyba chciałbyś się wyrwać i, i posmakować trochę tego boksu, którego posmakowałeś na sparingach.
Wiesz co, generalnie rzecz biorąc, głową na pewno jestem przy walce piątkowej, bo jednak myślał indyk o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli, także trzeba pomyśleć tutaj najpierw o tej walce i, i, i nie wybiegać dalej w przyszłość, aczkolwiek, no mówię, jestem już parę lat w tym boksie i jednak no, chciałbym dostać fajną ofertę walki, jeszcze fajnie jakby był jakiś tytuł w stawce, jechać i zaboksować. Mój rekord odpowiada, jestem zawodnikiem niepokonanym, także nic nie stoi na przeszkodzie, jestem dość wysoko notowany, jeżeli chodzi o rankingi, na przykład bokserkowe czy, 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 czy W B C. Także po prostu nie ma żadnej przeszkody, żeby Jeżewski został zakontraktowany, no ale ja mówię, wielokrotnie jest tak w karierach zawodników, że albo bardzo długo czekają zawodnicy, ponieważ yy, walka z nimi, yy, wygrana z nimi za dużo nie daje, a przegrana zabiera wszystko i w tym momencie ja jestem takim underdogiem troszeczkę, że jednak jestem dość, ryzyko jest walki ze mną, bo wygrana ze mną tak naprawdę tej, tej czołówce nie daje za dużo, a przegrana zabiera wszystko, bo automatycznie zamienia się z nimi miejscami, tak? Ja to wszystko rozumiem, bo boks trzeba też rozumieć jako jakiś system matematyczny i tak na to patrzę. Z kolei ja jestem gotowy na to wszystko i fajnie by było, ja mówię, dostać taką ofertę, ja na pewno bym się nie zastanawiał, bo wielokrotnie to, co rozmawiałem z tobą też prywatnie, jak słyszę chłopaków, którzy dostają gdzieś ofertę walki o Mistrzostwo Świata, czy, czy jakiś fajny pas jest w stawce, do tego pieniądze i mówią, że oni jeszcze się nie, bo coś tam muszą, się trenują po dziesięć lat, ale jeszcze muszą przebiec dwa kółka dookoła stadionu i, i zrobić trzy przewroty w przód i wtedy będą gotowi. No to dla mnie to jest śmiechu warte, bo generalnie później gdzieś ta kariera zostaje przełamana jedną walką bądź jednym głupim ciosem i później wszyscy drapią się po głowach i mówią, a mogłem pojechać, no bo, bo była walka i mogłem spróbować zawalczyć, a nuż widelec by się udało, a nawet patrząc czysto biznesowo, no to jakieś pieniądze fajne wchodzą w grę. No bo nie oszukujmy się, każdy robi coś po coś. Ty pracujesz dla jakichś pieniążków, ja boksuję nie tylko dla prestiżu i dla spełnienia własnych marzeń, ale również dla finansów, tak? Także no każdy robi coś w życiu po coś, tak?
Mówiłeś o Briedisie, że mało waży. Ty też, to jest jakby niecodzienna chyba sytuacja, że jest jeszcze dwadzieścia cztery godziny do ważenia, a ty masz już limit od chyba paru godzin.
Może być tak, że jestem bardzo stęskniony za boksem, to dlatego, a druga sprawa, uwierz mi, że nie jest łatwo naprawdę, bo, bo zapachy są u mnie strasznie wyostrzone. Jak sąsiadka trzy mieszkania obok smaży kotleta, to ja to naprawdę czuję. Mogę Ci powiedzieć na przykład, co teraz jedzą dwa bloki obok, ale to może nie na kamerze. Ale generalnie rzecz biorąc, tym razem nie zostawiłem tego sobie, bo mógłbym naprawdę dzisiaj zostawić jakieś dwa trzy kilo i, i męczyć się dzisiaj jeszcze wieczorem, ale jestem przygotowany, wszystko na luzie jest zrobione, jakieś pół kilo, gdzie to zejdzie przez noc spokojnie, tej nadwyżki mam. I co? Jutro ważenie, po ważeniu wrzucam jedzonko, no i ładowanie, tak? Czyli, czyli oczywiście nie będzie to pizza, kebaby i różne inne rzeczy, jakby się mogło wydawać ludziom, tylko jednak węglowodany w postaci jakiegoś ryżu, makaronu i ładowanie się. Także myślę, że na walkę będę ważył z powrotem te dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem kilo.
Plota poszła na Twitterze, że walka się szykuje Cieślak, Jeżewski dwa, pay-per-view, albo nie pay-per-view, ale Polsat Boxing Night. Czy ktoś się kontaktował z tobą?
Stara plotkaro. Z kogo to w ogóle nie wiem, skąd ty wziąłeś te, te plotki i nie wiem, kto jest starą plotkarą, od kogo to wyszło. Znaczy wiem i się lepiej przyznaj sam, bo wiesz, że potrafię oznaczać w internecie ludzi. A jest to generalnie, jak mam być szczery tutaj i odpowiedzieć, to yy, chyba w, z własnej perspektywy mogę nazwać też to plotką, bo naprawdę do mnie nie dotarła żadna informacja, żadna oferta, żadna rozmowa z nikim. Słyszałem yy, ja już jakiś czas temu, że Polsat faktycznie chce organizować galę Polsat Night, ale o rozmowie na temat mój, czy na temat Michała, czy na temat ewentualnej konfrontacji nie było żadnej. Yy, odpowiadając na Twoje pytanie, no to co? No to ja już ostatnio dzwonili do mnie z innego portalu i pytali wczoraj faktycznie o, te, o to. No to, no to co? No to znowu tylko Jeżewski w Polsce ma pokazać, że ma jaja i wyjdzie do Cieślaka, bo reszta się schowa, pochowają się po krzakach. No jak będzie trzeba, no to zrobię, tylko generalnie będzie ważne tutaj e, czas na przygotowanie i pieniądze. No a resztę no to boksuję po to, żeby się bić z ludźmi, tak?
Jasne, dobra, no to jak na koniec byś zachęcił do tego, żeby włączyć, oglądać tę walkę? Słyszę, <laughs> zanudziliśmy twojego pieska, trochę chrapie. Może nie wszystkich zanudziliśmy, no to tym, którzy zostali, powiedz, czego się możemy spodziewać?
No generalnie psu się nie dziwię, bo przed wywiadem cały czas to ty głośno zapowiadałeś, że, że to będzie mocny wywiad i że będziesz chciał yy, kogoś pocisnąć w tym wywiadzie, ale jednak jesteś grzeczny, jak zwykle, Piotrek. Yy, a wracając do tematu, no to yy, oczywiście zachęcam do oglądania w piątek gali Rocky Boxing Night, gdzie, gdzie wejdę znowu po długim czasie do ringu, ale mam nadzieję, że będzie to fajna walka z Markiem Prochacką, międzynarodowy pas mistrza Polski. Także serdecznie zapraszam, piątek około dwudziestej trzeciej widzimy się w ringu. Pozdrawiam.